Ostatnio mamy ogromną serię darmowych przedmiotów w Fortnite i dzisiejszy materiał również jest takim materiałem, czyli jak odebrać nowe darmowe skinki, bo jest naprawdę nowa możliwość i jest ona dostępna dla każdego gracza Fortnite'a. Nie musisz nic płacić, nie musisz mieć żadnego karnetu ekipy, żadnej złotówki musisz wydać. Jedyne co musisz mieć to po prostu Fortnite'a i zaraz ci powiem, jak odebrać nowe rzeczy, a do odebrania są na przykład takie rzeczy jak unikatowy plecak, graffiti, czy na przykład rzucana emotka. Również można zdobyć tutaj ekran wczytywania, więc jest tego naprawdę dużo i najlepszym motywem oczywiście jest plecak, który jest unikatowy. Wszystkie rzeczy są unikatowe i już nigdy nie wrócą do Fortnite'a, także koniecznie obejrzyj ten materiał, bo będziesz mógł to odebrać i gwarantuję Ci, że jeśli obejrzysz ten materiał, to po prostu dostaniesz te rzeczy. Pamiętajcie, żeby walnąć subika, łapeczkę w górę, jeśli odebraliście itemki, no i koniecznie wpiszcie kodzik SayKamstar w sklepie, a jeśli go wpiszecie i napiszecie komentarz, że używacie mojego kodu twórcy SayKamstar w sklepie, to przypnę wam serduszko. A teraz lecimy. Jak wiecie, zbliżają się FNCS-y. Ostatnio graliśmy je u mnie na streamie z chłopakami, no i tym razem również mamy dodatkowe nagrody za oglądanie. Chodzi o to, że po prostu będziecie musieli oglądać na Twitchu nowe FNCS-y, chapter tutaj właśnie 2, sezon 7, no i oczywiście za nie dostaniecie nagrody. Nagrody są naprawdę ładne w tym razem, no bo mamy zielony plecaczek, bardzo ładnie moim zdaniem to fituje z tą rączką, no i mamy graffiti, mamy właśnie motkę i oczywiście mamy również ekran wczytywania. Są to aż 4 nagrody i są one za oglądanie Twitcha. A teraz jak tego Twitcha oglądać, co musicie zrobić? Wytłumaczę wam krok po kroku, podam wam dokładne daty, kiedy to będzie i odpowiem na wszystkie ważne pytania. Pierwsze co, żeby to odebrać, musisz jedynie mieć konto na Epic Games i posiadać Twitch TV, czyli konto po prostu na serwisie streamerskim, czyli po prostu zakładasz sobie konto na Twitchu i logujesz się potem na konto Epic Games. Wbijasz sobie po zalogowaniu się na Epiku, wbijasz sobie po prostu w ustawienia i tam masz zakładkę ustawienia połączenia kont. Klikasz sobie tą zakładeczkę i tam jak rozwinie ci się lista, masz Twitch TV, czyli taki fioletowy znaczek i klikasz połącz. Następnie poprosi cię to o zalogowanie do Twitcha, albo po prostu jeśli masz automatyczne logowanie, to napiszę Ci, że po prostu zostałeś połączony i to wszystko. W tym momencie masz połączone konta, no i jeśli dawno jak nie łączyłeś kont, to zrób to ponownie, bo jakiś czas temu Epic Games właśnie zalecał tak zrobić. No i teraz co następnie musisz zrobić? Teraz musisz oglądać streama, żeby dostać nagrodę. Jest to zrobione w tym sezonie w ten sposób, że za każdy tutaj tydzień jakby streamów dostajesz na jedną z nagród. No i tutaj po kolei dostajesz właśnie emotki, jakieś te przedmioty, także musisz być obecny na Twitchu na wszystkich tygodniach FNCS-ów, żeby otrzymać wszystkie nagrody, no i po prostu każdy dzień daje Ci inną nagrodę. Kiedy możesz zacząć odbierać te nagrody? Możesz zacząć już niedługo, dlatego że 1 sierpnia zacznie się oficjalny tutaj termin FNCS-ów, czyli jest to właśnie niedziela. Musisz oglądać właśnie tydzień pierwszy finały, no i wtedy otrzymasz tą nagrodę. A kiedy możesz to oczywiście oglądać? Już Ci wszystko tłumaczę.
Zawsze wieczorami będą te transmisje w każdym tygodniu FNCS. No i również tutaj od razu dodam, że nie musisz oglądać europejskich transmisji. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że praktycznie od rana do nocy, do późnych godzin właśnie porannych odbywają się FNCS-y na różnych regionach, dlatego że regionów jest kilka, no i po prostu cały czas one trwają, także wystarczy, że tak naprawdę w dowolnym momencie wbijesz na Twitcha i znajdziesz kanał, który ma podpisane dropy włączone albo drop enable, drop on i jeśli wejdziesz na taki kanał, to tam pod tytułem streama będzie pisało, że ten kanał ma właśnie włączone dropy i wtedy masz pewność, że dostaniesz właśnie nagrodę. I ile musisz teraz oglądać, żeby otrzymać te nagrody? Co ciekawe, nie musisz tego długo oglądać, dlatego że wystarczy, że około 20 minut poglądasz i na bank dostaniesz nagrodę. Zawsze właśnie w poprzednich tutaj sezonach był to taki okres, także jest naprawdę szybko. I oczywiście ja polecam swój sposób na oglądanie, czyli odpalasz sobie Twitcha, randomowy stream właśnie z dropami, który ma, obojętne czy to jest właśnie osoba z Polski, czy nie z Polski, i po prostu dajesz sobie najniższą jakość, czyli 144p, wyciszasz całkowicie sobie streamka i rzucasz go gdzieś w kartę. On wtedy ci w ogóle nie obciąża praktycznie komputera, a ty sobie grasz. Ja odbieram zawsze tak nagrody, no po prostu nie mam czasu oglądać za bardzo streamków, więc sobie gdzieś tam odpalam, no i po prostu nagrody same się odbierają. Fajne? No myślę, że fajne. No a teraz u kogo można te dropy odebrać? Na pewno większość pro playerów typu Benji Fishy, Mongraal, oni zawsze mają praktycznie dropy, więc u nich, jeśli będą mieli streama, na bank się da odebrać. Zapewne również Savage będzie miał, no i oczywiście będzie miał na pewno Amar, czyli najpopularniejszy komentator tak naprawdę, który robi viewing party na Twitchu. Także u nich na bank odbierzesz, ale również prawdopodobnie Polacy będą mieli też swoje właśnie tutaj dropy. Z Polski prawdopodobnie będziecie mogli odebrać u Jacoba na przykład te dropy, albo na przykład u Kulna. Wiem, że właśnie te kanały najczęściej miały dropy i w poprzednich sezonach oni właśnie posiadali, więc z pewnością da się u nich odebrać. Czy ktoś jeszcze będzie miał? Na pewno tak. Generalnie dropy dosyć łatwo jest dostać, także wystarczy się tam zgłosić, więc na pewno dużo kanałów będzie miało. Tutaj tak szczerze nie ma nawet co polecać za bardzo tych kanałów, bo nie musicie żadnego konkretnego kanału oglądać, po prostu odpalcie randomowy stream, który jest nawet oficjalną transmisję i po prostu sobie tam odbierzcie. Jeśli chcecie oglądać FNCS-y u swojego ulubionego twórcy, no na pewno wtedy dostaniecie te dropy, no pewnie twórca będzie miał włączone, także obojętne u kogo oglądacie, na pewno wszystko dostaniecie. No i teraz, czy da się odebrać wszystkie nagrody na jednym streamie? No i tutaj w przypadku poprzedniego sezonu mieliśmy taki motyw, że faktycznie dało się to zrobić. Ja na przykład w poprzednim sezonie oglądałem tylko chyba tam dwa streamy, no i nie miałem wszystkich nagród, aczkolwiek w ostatni tak naprawdę tydzień jakby FNCS-ów, czyli już oficjalne finały, okazało się, że jeśli obejrzycie te finały, to dostajecie wszystkie nagrody przez cały okres. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało teraz, aczkolwiek bardzo możliwe, że również teraz jest to tak zrobione, że jeśli oglądasz oficjalnie już ostateczne finały, gdzie walczy właśnie top 100 graczy, no to po prostu być może dostaniesz właśnie wszystkie dropy naraz, no i nie będziesz musiał poszczególnych tygodni odbierać. To oczywiście jest niepotwierdzone, tak jak mówię, jeszcze nie ma na ten temat informacji, prawdopodobnie pojawią się dopiero w niedzielę, czyli w momencie rozpoczęcia finałów transmisji. Dajcie znać w komentarzach, kto będzie odbierał, ja oczywiście zachęcam, no bo nie kosztuje Was to żadnej złotówki, tak naprawdę nie kosztuje Was to również czasu, bo gdzieś tam sobie odpalacie w tle to, no i po prostu samo Wam się to odbiera, a plecak jest unikalny. I teraz co zrobić, jeśli nie dostałeś plecaka? Dużo graczy się skarży, że na przykład nie dostaje plecaka, nie dostaje nagród. W Fortnite jest niestety taki błąd, że jeśli coś dostaniecie, to często to się po prostu nie pojawia w lobby, czyli jak wejdziesz do gry na przykład, odbierzesz nagrodę, to ci się to nie pojawia, jest to bezpośrednio w szafce i na przykład mi praktycznie od kilku sezonów nigdy się to nie pojawia i zawsze dostaję to po prostu do szafki, czyli jeśli jesteś pewny, że odebrałeś, oglądałeś transmisję, to po prostu wejdź do szafki i znajdź sobie ten plecak, jeśli masz go na przykład z poprzednich sezonów. Wtedy klikasz na niego, plecak fncs i klikasz edytuj styl. W tym momencie otworzy ci się cała lista styli i tam będziesz miał po prostu ten styl, który odebrałeś. Jest to taki trik, o którym dużo osób nie wie, no bo bardzo dużo osób spami potem, że nie dostało nagrody, że coś nie działa, że jakiś scam, a okazuje się, że po prostu macie to już w szafce odebrane, tylko nie sprawdzaliście szafki. Jest to tak naprawdę cały sposób na odebranie, wystarczy połączyć, jeśli połączyłeś konto, wszystko będzie dobrze działać, po prostu siedź na streamkach, które mają dropy włączone i na pewno je dostaniesz. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, to by było na tyle, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał i że Wam się przyda i że odbierzecie sobie darmowe nagrody, bo są naprawdę mega, mega mocne. To by było na tyle, do następnego, życzę miłego weekendu, trzymajcie się, wszystkie social media, Instagram, Discord w opisie, koniecznie wpadajcie, subik, łapeczka w górę i kodzik SayKamstar mile widziany. Do następnego, elo!